Cześć! Wiemy tu, że do ramienia końcowego kąta należy punkt P o współrzędnych 3 i 3 pierwiastki z 3, to zaznaczmy sobie. Tutaj będzie współrzędna 3, a tu 3 pierwiastki z 3. I ten punkt należy do ramienia końcowego, no to możemy sobie już narysować to ramię końcowe. No, mniej więcej powiedzmy, tu jest ten punkt. I teraz, no jak sprawdzić, jaki to jest punkt? Przede wszystkim możemy sobie skorzystać z Pitagorasa, prawda? Bo możemy narysować sobie tutaj wysokość. Tu jest kąt prosty i teraz mamy daną tę odległość, tutaj powinna być trójka zaznaczona oczywiście. Tutaj mamy też daną tę odległość i tę odległość, czyli możemy sobie skorzystać na przykład z tangensa. Jeśli tu będzie alfa, no to tangens alfa będzie równe ta długość naprzeciwko kąta, czyli 3 pierwiastki z 3, przez obok kąta, czyli przez 3, czyli wychodzi nam, że tangens alfa jest równy po prostu pierwiastek z 3, czyli z tego wnioskujemy sobie, że nasze alfa tutaj wychodzi 60 stopni. No i jak mamy 60 stopni, no to ono się mieści w naszym tutaj przedziale, czyli tutaj alfa równa się 60 stopni. A teraz mamy większy przedział, 1080 to jest 3 razy 360 stopni, no, czyli to znaczy, że to są pełne obroty, jakby lecieć w kółko, prawda? Czyli żeby mieć tę wartość, no to jeszcze musimy dodać sobie 60 stopni. To będzie 1080 stopni, dodać 60 stopni, czyli 1140 stopni. A teraz mamy tutaj inny przedział, ujemny, czyli możemy sobie polecieć w odwrotną stronę. Zobaczcie, wezmę sobie czerwony pisaczek i teraz, jeśli mamy minus 360, to znaczy, że możemy sobie polecieć tak, tak i zobaczyć, ile polecieliśmy tutaj. No, przejechaliśmy sobie tutaj o minus, oczywiście. Jeśli tu było 60 stopni, to tu jest 30. To znaczy, że przelecieliśmy sobie 270 plus 30 stopni tutaj, czyli daje nam to 300 stopni. Czyli tutaj mamy alfę równą minus 300 stopni.